Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Na wstępie słówko o sponsorze, a sponsorem dzisiejszego programu jest Centrum Ubezpieczeń Almar.
Centrum Ubezpieczeń Almar mieści się przy ulicy Kościuszki 10 w Działdowie. Firma prowadzi ubezpieczenia komunikacyjne, majątkowe, na życie, rolne, firmowe oraz podróżne. Biuro Centrum Ubezpieczeń Almar jest czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do 16:30, a w sobotę od godziny 9 do 13. Zapraszamy.
A teraz przechodzimy do bieżących informacji sportowych. Grała pierwsza liga tenisa stołowego. Dekroglas 2 w minioną sobotę zremisował z AZS-em 2 Gdańsk 5-5. Punkty dla naszego zespołu zdobyli Wenlian Ksu, Kamil Kurowski, Patryk Bielecki i Patryk Lewandowski. Po jednym oraz jeden punkt dorzucił nasz debel Ksu Kurowski. Następnego dnia nasz zespół grał z Gorzowią Gorzów Wielkopolski. W tym spotkaniu padł także wynik remisowy 5-5. Punkty zdobyli Kurowski 2, Lewandowski 1 oraz nasze deble Lewandowski Bielecki i Kurowski Ksu. Co słychać u naszych piłkarzy? Drużyny z naszego powiatu przygotowują się do rozgrywek rundy wiosennej i rozgrywają mecze kontrolne. Oto wyniki naszych drużyn. Polonia Iłowo, MKS Działdowo 4-0. Gole dla Polonii Kacper Ciesielski 2 i Maciej Komorowski 2. Delfin Rybno zremisował z Orłem Janowiec Kościelny 2-2. Bramki dla Delfina zdobyli Bazyli Jabłonowski i Jakub Słomski. MKS Działdowo, Gmina Kozłowo 0-1. Polonia Iłowo, MKS Ciechanów 2-4. Gole dla Polonii Iłowo zdobył Michał Dunajski. Czy w Działdowie wybiorą najlepszych sportowców za miniony rok? Od roku 1974 trwają plebiscyty na najlepszych sportowców Działdowa. Czy obecnie dokonany zostanie wybór za poprzedni rok w związku z trwającą pandemią? Te rozważania mogą Państwo przeczytać na stronie sportowej Tygodnika Działdowskiego, który ukazuje się w każdy wtorek. Zachęcam do sportowej lektury. Na zakończenie przypominam, że sponsorem programu było Centrum Ubezpieczeń Almar.
Centrum Ubezpieczeń Almar mieści się przy ulicy Kościuszki 10 w Działdowie. Firma prowadzi ubezpieczenia komunikacyjne, majątkowe, na życie, rolne, firmowe oraz podróżne. Biuro Centrum Ubezpieczeń Almar jest czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do 16:30, a w sobotę od godziny 9 do 13. Zapraszamy.
I to na dzisiaj wszystko. Żegnamy się do następnego spotkania. Do widzenia.